Aby zrozumieć, czym jest pole elektrostatyczne, warto najpierw pojąć, czym jest pole ogólnie. Ale nie o takie pole tu chodzi. To, o którym mówię, jest niewidzialne.
To po co mi takie pole?
Warto w tym celu wyobrazić sobie wpierw pole grawitacyjne, bo to ono właśnie na ciebie działa. Skąd wiesz, że znajdujesz się w tym polu? Bo w przestrzeni, w której jesteś, działa na ciebie siła grawitacji. W pewnych miejscach tego pola siła grawitacji działa mocniej niż w innych. To pole nie bierze się znikąd. Wytwarzane jest przez obiekty posiadające masę. Jeśli chodzi o pole elektrostatyczne, sytuacja wygląda analogicznie. Z tym, że siłę grawitacji zastępuje siła elektrostatyczna, a masę obiektów ich ładunek elektryczny. Skoro to pole jest niewidzialne, to do czego w ogóle służy takie pojęcie pola? Jest to pewne ułatwienie opisu własności przestrzeni. Wyobraź sobie, że jesteś ładunkiem i zaraz wejdziesz do takiego pola elektrostatycznego. Fajnie byłoby wiedzieć, czy zaraz się z niego nie wyrzuci jakaś ogromna siła, czy wręcz przeciwnie, coś nie będzie zasysać cię do środka. Dobrze byłoby dostać jakiś siłowy plan przestrzeni, zanim wpakujesz się tam na własne ryzyko. Ale jak go sporządzić, by był uniwersalną mapą pola dla byle jakiego ładunku, ujemnego, dodatniego, dużego czy małego? Aby wpaść na pomysł takiej mapy, dowiedzmy się więcej o polu elektrostatycznym. Pole elektrostatyczne jest polem wektorowym. To znaczy, że każdemu punktowi przestrzeni można przyporządkować wektor. Temu punktowi taki, temu taki, temu taki, temu taki, temu taki i mapa staje się już strasznie zamazana. Taki pojedynczy wektor oznacza, jak duża jest siła i w którą stronę działa ona na ciebie w danym punkcie. Mógłbyś więc dostać mapę tego pola w postaci aplikacji, w której każdy piksel w przybliżeniu odpowiada punktowi przestrzeni i każdy z nich zawierałby informację o takim wektorze. Trudno byłoby to jednak wszystko czytelnie zawrzeć na takiej mapie. Najprawdopodobniej klikałbyś na jakiś punkt i wtedy dopiero mógłbyś zobaczyć wektor, który oznaczałby siłę, jaka będzie na ciebie działać w tym punkcie. Zanim odczytałbyś, co stanie się z tobą w punkcie A, to już dawno byłbyś w innym punkcie B. Z takiej mapy trudno byłoby odczytać, co ogólnie stanie się w takim polu. Taka mapa też nie byłaby uniwersalna, bo większy lub mniejszy ładunek musiałby otrzymać inne wartości w każdym punkcie, a więc inną mapę. Szukajmy więc dalej. Pole elektrostatyczne jest polem wektorowym, dlatego można przedstawić je za pomocą linii pola. O wiele łatwiej byłoby wyobrazić sobie mapę w postaci linii i strzałek, prawda? Jako coś takiego.
I tak właśnie przedstawia się najuniwersalniej pole elektrostatyczne. Przy pomocy tzw. linii pola, których kierunek i zwrot jest zgodny z kierunkiem i zwrotem siły elektrostatycznej działającej na ładunek próbny umieszczony w tym polu. Zauważ, że na rzecz uniwersalności mapy musieliśmy zrezygnować z pokazania wartości siły w każdym punkcie. Ale to i dobrze, bo i tak byłaby ona inna dla różnych ładunków, a mapa musi być uniwersalna. Umiemy już tworzyć uniwersalne mapy przy pomocy linii pola. Zwróć uwagę na jeszcze jedną rzecz. Zwrot linii pola jest narysowany w tym przypadku od ładunku dodatniego. Co to sugeruje? Że jeśli jesteś ładunkiem dodatnim, to ładunek dodatni produkujący to pole odepchnie cię wzdłuż linii tego pola od siebie, bo tak skierowane są zwroty linii pola. No i jest to dość intuicyjne, ale czy ten rysunek byłby również słuszny dla ładunku ujemnego? Nie, bo ładunek ujemny byłby przyciągany w tym samym polu. Powiesz, że trzeba więc odwrócić strzałki. Ale nie chcemy tego robić, bo ta ilustracja ma być uniwersalną mapą, a nie będziemy tej samej mapy drukować w dwóch wersjach, dla ładunków ujemnych i dla ładunków dodatnich. Co możemy więc zrobić innego? Przyjmijmy konwencję, że kierunek i zwrot linii pola elektrostatycznego jest zgodny z kierunkiem i zwrotem siły elektrostatycznej działającej na mały ładunek dodatni umieszczony w tym polu. Ten mały ładunek dodatni jest wielkości punktu materialnego, żebyśmy nie przejmowali się tym, że on też produkuje własne pole elektrostatyczne. Jest on pewną ideą i nazywamy go ładunkiem próbnym. To, że jest on akurat dodatni, jest pewnym ustaleniem. Dzięki temu możemy uniwersalnie rysować zwrot linii pola zawsze od ładunku dodatniego i do ładunku ujemnego. Trochę faworyzujemy ładunek dodatni, ale dzięki temu nie musimy produkować mapy w dwóch wersjach. Dzięki pojęciu pola możesz odczytać z jego rysunku od razu, co by się stało, gdybyś umieścił w tym polu ładunek próbny i jak sprawy by się potoczyły. Zobacz na parę przykładów pól. Pola centralne powstają wokół ładunków punktowych i na powierzchniach kulistych. Tak wygląda pole wokół ładunku dodatniego, tak ujemnego, tak dwóch dodatnich lub dwóch ujemnych o tych samych wartościach, a tutaj mamy dwa różnoimienne ładunki o tych samych wartościach. Taki układ nazywamy dipolem elektrycznym. Ma on swoją własną nazwę, bo często występuje w przyrodzie. Przykładem takiego dipola jest na przykład cząsteczka wody, a nawet w przybliżeniu twoje serce jest takim zmiennym dipolem elektrycznym.
Pole jednorodne przedstawia wygląd pola dla ładunków zgromadzonych na płaskiej powierzchni. Podsumujmy. Pole elektrostatyczne jest to pewna własność przestrzeni, w której na umieszczony w tym polu ładunek działa siła elektrostatyczna. Pole elektrostatyczne możemy zobrazować przy pomocy linii pola elektrostatycznego. Przyjęto, że ich kierunek i zwrot jest zgodny z kierunkiem i zwrotem siły elektrostatycznej działającej na taki hipotetyczny ładunek próbny umieszczony w tym polu. Rozróżniamy pola centralne i jednorodne. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Zapisz się również do newslettera, by otrzymywać ciekawostki fizyczne. Pa!